Więc wykorzystamy w tej chwili program CAD. W programie Perfect Cut. Mamy rysunek o średnicy 120 cm i chcemy uzyskać ten wymiar 105 i uciąć to koło tutaj. Więc jedziemy z koksem, wprowadzamy ten rozmiar sztuki 120 na 120. To będzie nasza formatka, kartka, no cały ten taki jak gdyby obszar, na który będziemy pracować. 120 na 120. Teraz tak, wchodzimy w krzywe, wybieramy sobie obwód. Chcemy go zrobić na samym środku, więc będzie 60 na 60. Zgadzasz się ze mną? Zgadzasz się, nie? Czyli promień 60. Ok. Mamy koło. Te całe 120 mamy. Teraz chcemy uzyskać taką linię, która będzie nam przecinała w tym miejscu. A chcemy wystartować z linią od dołu, z punktu 0, 0, czyli tu musi być 0, tu musi być 0 i tu musi być do góry 15, czyli po Y. Czyli tu musi być 0, a tu musi być 15. Reszta nas nie interesuje. Ok. Powstała nam linia, do której się przykleimy tu w tym miejscu. Weźmiemy sobie linię poziomą, zaatakujemy ją w tym punkcie i pojedziemy sobie w ta strona na długość 120. Enter. Mamy to, nie? Teraz chcemy wejść w zakładkę wybór, przycinanie obiektów i przycinamy ten obiekt. Cyk, cyk, cyk. Pewnie ten też możemy cyk. Mamy. To jest nasz rysunek. Koniec. Stop.